Witamy Was bardzo świątecznie i zapraszamy Was na poradnik
Prezentowy. Zaczniemy niestandardowo, bo tym razem od kobiet. Zawsze zaczynamy od dzieci, ale co tam, mama jest przecież najważniejsza. Zobaczcie, jeśli myślicie o prezencie dla mamy, albo ogólnie dla kobiety, dla koleżanki, przyjaciółki, dla swojej mamy, dla babci, dla teściowej, to tu jest wszystko, co jest Wam potrzebne i co ją na pewno zachwyci. Mamy malutkie torebeczki, które jeśli jesteście mamą, to wykorzystacie do trzymania smoczków i gryzaków, a potem przyda Wam się na przykład na drobne albo na klucze. Są nasze boskie szczotki do masażu na sucho, które w kilka minut zmieniają ciało w gładziutką powierzchnię, bo chodzi o to, że wygładzają skórę. Są gąbki do mycia twarzy i do demakijażu finesilk. One są łowione dla nas w Grecji i uwierzcie mi, przy użyciu wody i płynu micelarnego zmyjecie każdy makijaż. Możecie to sobie zapakować w naszą kosmetyczkę. Jest też laundrybag, coś bardzo, bardzo przydatnego, na przykład do segregowania rajstop w domu, czy wożenia bielizny, pakowania się, świetnie się sprawdza. Oraz nasze bambusowe ręczniczki, którymi wytrzecie twarz oraz wykonacie cudowne okłady na oczy.
Okej, teraz przejdziemy do prezentów, które fajnie się sprawdzą dla mam, które spodziewają się dzieci, a także na baby shower. Znajdziemy tutaj same bezpieczne tkaniny, muślinowe otulacze, poduszeczki, nasze fantastyczne bambusowe kocyki, a także ubranka, całą wyprawkę Jestem, bo jesteś, a także skarpetki z Misterem B i co bardzo fajnego, czerwoną kokardkę na szczęście. Również fajnie to będzie wyglądać.
Czas na prezenty dla dzieci 0-1, czyli nasza seria MRB. Jest to seria sensoryczna, która wspiera rozwój zmysłów dziecka oraz małej motoryki, ponieważ chodzi tutaj o połączenie kolorów. Czerń, biel i czerwień są to kolory, które stymulują zmysł wzroku dziecka. Również tutaj nasze produkty szeleszczą, bo mamy szeleścika. Wspieramy słuch. Tak, jest szeleścik, szeleszcząca jest również książeczka.
Dokładnie tak.
Taka pierwsza książeczka w ogóle dla malucha, którą możecie sobie postawić i dziecko na przykład może leżeć i ćwiczyć leżenie na...
Zmysł wzroku.
No i zmysł wzroku i leżenie na brzuszku, czyli mięśnie.
Też.
Są grzechotki.
Fantastyczne.
Jest kiutek. Kiutek jest w sumie również dla starszych dzieci, bo on tak wspiera właśnie naukę rzucania, chwytania. Zaraz nam nie wyjdzie.
<laughs> Nie no, jest okej.
Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy gryzaki. Fantastyczne na ząbkowanie. Są z kauczuku naturalnego miękkie i twarde z drewna klonowego, ponieważ dzieci w zależności od fazy ząbkowania wybierają albo twarde, albo miękkie właśnie powierzchnie. Na prezent wszystko jest pakowane w pudełeczka, więc będzie to rewelacyjnie wyglądać i prezentować się w naszych torbach, bo te torby świetnie współgrają z choinką, naprawdę wyglądają czadersko. Jeśli jeszcze do tego na przykład dodacie skarpetę prezentową, to będziecie zachwyceni. A co ważne, Mr. B jest też świetny na kolki, więc pomoże Wam, bo ma taki specjalny wkład, który uruchamiacie zginając patyczek, on się nagrzewa, robi się ciepły i bardzo pomaga przy rozluźnianiu mięśni brzuszka. Co jeszcze mamy z tej serii? Mamy Togo.
Togo, dokładnie tak. Togo sprawdzi się też bardzo fajnie dla starszych dzieci, ale w sumie dla młodszych też. Teraz jest okres zimowy, więc fantastycznie rękawiczki nie będą zagubione. Później dokładnie tak, i nawet klucze.
Trzyma też zabawki.
Bardzo fajnie sprawdza się jako breloczek. <laughs> Pani Ania to sprawdziła.
Chociaż dzieci w swoje klucze nie noszą, ale jak jesteście dla rodziców, jako ten.
Ale dla rodziców.
Poduchy. Poduchy do tulenia bez względu na wiek, do spania, do przedszkola, do wózka, do łóżeczka. Są płaskie, są bezpieczne dla dzieci, wykonane też z certyfikowanych materiałów. To ta linia Mr. B właśnie tak się prezentuje.
Mamy też fantastyczne zawieszki, zapomniałyśmy powiedzieć, których jest dosyć sporo i mogą być to zawieszki z Misterem B albo taka nowa jesienna kolekcja pastelowa.
To są zawieszki do smoczka. Możecie przypinać je tym smoczek albo gryzak. Przypną się wszystkie, ponieważ tak samo rodzaje wszystkie smoczka i gryzaka, ponieważ tak samo jak nasi strażnicy mają system napłów. Znaczy strażnicy mają system napłów, a zawieszki mają takie oto pętelki. Przekładacie to po prostu przez dziurkę w smoczku, zawieszkę i jest taki strażnik. Możecie mieć albo Rika, albo Gufa, albo Kica.
A teraz przejdziemy sobie do linii kąpielowej. Ja trzymam w dłoni fantastyczną gąbkę king size, która sprawdzi się zarówno dla dzieci, dla rodziców, tak naprawdę dla całej rodziny. Mamy też w składzie tej linii kąpielowej szczotki.
Szczotki. Szczotki z koziego włosia, mięciuteńkie do delikatnego masażu i pobudzania skóry u dzidziusiów oraz dla takich dzieci to są szczeciny, twardsza szczotka, która niweluje ciemieniuchę i radzi sobie z włosami. Więc najlepiej mieć je obie, mięciutką i tą twardszą.
Przechodząc dalej widzimy świetne kaczki, które są fajne pod tym względem, że nie mają właśnie dziurek.
A także...
Więc woda nie nalewa się do środka.
O właśnie, i nie robi się dzięki temu pleśń.
Tak, one są wykonane z naturalnego kauczuku.
Dokładnie, i patrzcie, jak są przepięknie zapakowane.
Więc na pewno Wam się spodobają i mamy też ręczniki. Ja akurat mam na sobie okrycie dla niemowlaka, ponieważ to jest taki fantastyczny patent, który ma tutaj taką szarfę. Szarfę sobie przekładacie przez szyję i wyciągając dziecko z wody, po prostu wyciągacie je wprost jakby na siebie i nie jest mu zimno. Jest też poncho, jest ręcznik, one są wykonane w 100% z bambusu.
Dokładnie, i widać małego mistera V.
A tutaj mamy jeszcze nasze autka Oda, nagrodzone przez Instytut Wzornictwa Przemysłowego za swój design, finalista konkursu Dobry Wzór. Macie koło, kwadrat i trójkąt. Fantastycznie rozwijają dziecięcą wyobraźnię oraz motorykę. Są proste, piękne. Pamiątka na całe życie.
Piękną pamiątką z dzieciństwa będzie też skarpeta, do której będziecie mogli zapakować prezenty. Między innymi Cutiego, czy gryzak, strażnika,
O, strażnicy są fajni.
zawieszkę, a także naszą grzechotkę.
Co chcecie? A jeśli macie większe prezenty, to tutaj. Już wspominałam. Worki skandynawskie. Najfajniejsza rzecz, którą potem wykorzystujecie do segregacji zabawek. Możecie w tym trzymać wszystko. Są bardzo wytrzymałe i piękne. No to co?
Fajna pamiątka i zdrowych, wesołych świąt!
Wesołych świąt! 500 godzin później I found the best of the best.